Witajcie w nowej serii na kanale. Dziś rozpoczynam przygodę z dwoma datapakami, które zmieniają zwykłego i dobrze znanego survivala w prawdziwego survivala. Zaczynamy z sakwą z emeraldem, mamy realistyczną mechanikę spania, wszystkie wrogie moby jak zombie, szkielety czy pająki są szybsze i silniejsze. Posiadamy różne rodzaje wandering traderów, istnieją miasta villagerów i różne inne struktury. To definitywnie najtrudniejsze wyzwanie, jakiego do tej pory się podjąłem. Jeżeli pomysł na serię Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę i pamiętaj, by subskrybować kanał, dzięki czemu nie ominiecie żaden nowy film. Czy będę w stanie przeżyć na tyle długo, by zmierzyć się ze Smokiem Witherem lub Wardenem? Przekonamy się, a teraz bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Więc ładujemy się na świat. Okej, zrespiliśmy się na drzewie, mamy tutaj książeczkę i sakwę. I co my tutaj mamy? Całe informacje na temat datapaka, okej. To jakieś informacje na temat regeneracji. No i okej, dobra, czyli wszystko wiem. O, tu wypadło. Dobra, wszystko wiem. I jak coś możemy sobie tutaj coś sprawdzić. A sakwę sobie zostawimy. Zbierzmy sobie drewienko. Jestem mądry, tak, bardzo. Zróbmy sobie crafting i patyczki. Drewniany kilof. Wykopmy sobie kamień. O, i dropią iron nuggety, to tutaj było opisane w tym oto miejscu. Dobra, więc sobie zróbmy potrzebne przedmioty. Piecyk również. A z piecyka zróbmy smoker. Zbierzmy sobie trochę grzybów, żeby zrobić sobie zupki. I zróbmy sobie zupki. Dobra, jedzenia na razie trochę będziemy mieli, dopóki nie znajdziemy jakiegoś sensownego pożywienia. O, i są krowy i owce również. I będziemy mieli łóżko i skórzane buty. Bierzmy sobie 3 pieńki i przydałoby się znaleźć węgiel, ponieważ dzięki węglowi będziemy mogli zrobić campfire, a dzięki campfire będziemy mogli zrobić no dość ciekawe rzeczy, a tutaj jest, nie wiem, są Tails ruiny, czy nie? Nie, to nie są, to takie po prostu już jest. O, i mamy villagera Beekeeper. Chyba nie potrzebujemy nic od niego. A tam mamy wioseczkę. Z tego co widzę, to tereny też są pozmieniane na tym datapacku. I w sumie nawet fajniej wyglądają. Więc zbierzmy sobie hejbale i ubijmy golema. I mamy 4 sztabki żelaza. Więc zróbmy sobie żelazny kilof i kamienną siekierkę. Z hejbali zróbmy sobie chleby i zbierzmy jeszcze więcej hejbali. Odczuwam czasami małe ścinki świata, ale obstawiam, że to jest przez datapaki, bo jednak dwa datapaki, z czego jeden no zmienia bardzo świat. Oczywiście są one do pobrania w opisie, jeżeli chcielibyście spróbować i zagrać. Dobra, zapiszmy sobie kordy tej wioski. Możliwe, że tu wrócimy jeszcze. Miasta nie powinny się generować latające, co nie? Okej. Niech będzie. Nie, no to jest idealne na miniaturkę. I wrogowie. To są jakieś nowe mobki, ale ja bym się wolał do nich nie zbliżać. I jesteśmy w mieście villagerów.
Uhuhu. Zeksplorujemy sobie to o poranku. I w sumie nawet bym tu został. Idziemy spać. I witam o poranku. Przecież z tego jest full enchant. Uuu, adventurer. Nic pan nie ma. Dobra, jako że oni mają takie domki, to ja sobie też tu wybuduję domek. A co mi szkodzi? W sensie, no na razie budować nie będę, ale no coś tu ogarniemy. Damy sobie tutaj łóżko, crafting i skrzyneczkę. I idziemy to zeksplorować. I oczywiście to wszystko zbieramy. Uuu, i blacksmith. Ho, ho, ho. Jako że ja posiadam 300 emeraldów, to ja sobie kupię zbroję. I diamentowa zbroja, i reszta diamentowej zbroi. O, a panu sprzedam kartki. O, wreszcie jakiś inny domek. Powiem tak, moja skrzynka jest ewidentnie za mała, dlatego zrobimy sobie jeszcze dwie. I odłóżmy wszystkie rzeczy. Dobra, książek mamy tyle, jedzenia mamy również dużo. Mamy cały diamond armor i emeraldów też dość sporo. Te miasta są OP, ale nie mamy jednej rzeczy. I nie chodziło mi tu o drewno. Ja nie wiem, kto te miasta projektował, ale one są za OP. O, a to co to? Herbata. Znaczy liść herbaty. A tam co to jest? Jakie góry! Dobra, mamy 17 drewna, więc powinno starczyć. A z kopalni chciałbym węgiel. Dobra, mamy 30 węgla, więc na spokojnie nam starczy na zrobienie pewnej rzeczy. Aczkolwiek chciałem tu wyjść na górkę i zobaczyć, czy nic tu nie ma jeszcze tak poza tym. Ale nie, ale nie, nie, nie. Tu jest tylko to miasto. Okej, to myślę, że w tym mieście sobie zostaniemy, szczególnie że tu jest dość, dość OP, jeżeli chodzi o różnorakie itemy, więc ja się bardzo cieszę. Co to jest? Bije? Night Raid. Idź! Czemu tego idzie tu więcej? On cię teleportuje! Ej, bo ja tarczy nie zrobiłem. Czekaj szybko. Shield, shield. Halo, czemu tarczy? To nie ma tarczy, tarczy się nie da skraftować w tej grze. Shield, albo jest utrudniony. O nie, dobrze, że tej skóry nie wywalałem. Mamy najazd na wioskę, a tu jest iluzjoner. A! Jest źle. Wiecie co, chyba tu jednak nie będziemy mieszkać, ponieważ tam jest góra. Za campfire. Ja się powinienem przy nim zregenerować jakoś. O, trzeba rzucić pieniek. O, jest regeneracja. Problem jest taki, nasze łóżko zostało tam. Będzie trzeba tam wrócić. Tylko pierwsze chcę się zregenerować. Dobra, mamy full. I teraz tam możemy wrócić. Problem jest jeden, w tych lagach się nie bije najlepiej. W sensie lagach świata. Okej, czyli tam trzeba by było oświetlić. Bierzemy się za to. What is it? Zombie villager. To jest ten z totemem. Dobra, totem upadł. Dobra, pan golem pomógł. Niestety tam już muszę iść zupełnie sam. Ale pierwszy pójdę spać. Zróbmy sobie lepszą siekierkę i możemy tam lecieć. Dobra, czyli z mobów jest tu creeper. Jak podchodzę do creepera, dostaję slowness, okej. No bo tu jest cave. Aha. Dobra, tego trzeba unicestwić. Tego też. Tu jest normalny zombie, okej. To trzeba zatkać. I oświetlamy cały ten teren. Dobra.
Chyba sytuacja opanowana. Możemy sobie stąd zebrać te rzeczy. Chyba sytuacja została opanowana, z tego co widzę. Mobów nie ma, więc jest dobrze. Bo to jest jedyny taki właśnie tutaj cave, więc możemy tutaj zostać. Jedynie jeszcze tutaj może być mały problem, ze względu na to, że jest tu dość ciemno. Aczkolwiek myślę, że parę pochodni to będzie git. Tak, jest zmieniony właśnie crafting też pochodni. No a troszkę inny. Dobra, oświetlenie już tu mamy, a tu to jest woda? Tak, to jest woda. To jakaś dziwna refleksja była. I okej, jest git w takim razie, jest git. To jeszcze możemy sobie ten teren oświetlić ewentualnie. O, to jest w ogóle ten toolsmith. Kolejne fajne rzeczy. I tutaj również. Który jest od itemów? Ten jest od itemów. Dobra, odłóżmy sobie te rzeczy. To sobie możemy podmienić, to sobie wszystko tutaj wrzućmy. O, ty, a fajne. A co tu jest potrzebne? Aha, złoto. Dobra, ja idę jeszcze poszukać, czy jest tu coś ciekawego w tej wioseczce. Chodzi o emeraldy, nie oszukujmy się. Bo emeraldy nam się przydadzą na pewno do jeszcze wielu, wielu rzeczy. To jest kolejny adventurer, ale oni mają w większości to samo. A ci villagerowie niektórzy to mają całkiem dość fajne enchanty. Dobra, tu wszystko sprawdzaliśmy. Te domki chyba też, albo nie, tych nie sprawdzaliśmy, okej. Power 4. No ja, więc mamy bardzo dużo rzeczy. Emeraldów również. O, i fajna siekiereczka. No i okej, to na razie wygląda tak, że nasza zbrojka nie jest najlepsza oczywiście. Ale tak, co my tutaj jeszcze mamy? Hunger. Okej, mamy jakichś różnych traderów. Aha, czyli złota zbroja daje nam haste'a. Diamentowa chestplate use hunger. Jest jakiś custom crafter. Czyli robimy coś takiego. Uhuhu, uhuhu. No, no. Okej, okej. A tu możemy craftować, a tu mamy tego jakiegoś okej. Okej, okej, okej. No to dość ciekawie w sumie. Tu jest armor stand najprawdopodobniej. Ale no powiem tak, jest to dość ciekawe. Dobra, tutaj mamy nasz żelazny pickaxe. Zróbmy sobie skrzynkę, powiększmy i dobra. I co my tu jeszcze mamy? New items, okej. I wiki, tu jest jakaś też wiki, no to to mam tam odpalone w przeglądarce. I okej, tam mamy te nasze campfire'y, dobra, no to niech sobie one tam zostaną. My sobie możemy zawsze zrobić nowe. A w następnym odcinku udamy się, myślę, że pod ziemię, żeby troszkę faktycznie poeksplorować, poznajdywać jakieś rzeczy, czy czegoś w tym stylu, żeby mieć właśnie co tutaj ogarniać i w ogóle, no nie? Żeby były rzeczy, żebyśmy mogli w następnych odcinkach iść w lepsze enchanty i może później do Netheru i do Endu, no wiecie o co chodzi, myślę. Że wiecie, o co chodzi, no nie? Tak jeszcze przeglądam, czy gdzieś tu jakieś rzeczy nie pozostawiałem, ale nie wydaje mi się. Dobra, tutaj są ci panowie, okej. Ale nie, żadnych rzeczy tu nie pozostawiałem. Diamond Armored Szkielet.
Okej. To jest bardzo dużo mobów, więc ja bym się tam wolał nie zbliżać. W ogóle komputer z RTX-em ma tutaj 60 FPS-ów czasami. No, jak widzicie. Tak, mam chunków ustawionych 16, czyli tyle co gram przeważnie na tylu chunkach. No, datapaki obciążają na pewno datapaki, plus jeszcze są tutaj resource paki, plus moje jeszcze resource paki, no to też właśnie jest ta oto kwestia. Tutaj bym chciał, żeby się on odblokował. Brakuje jeszcze jednej tego zakupu siekierki, żeby mieć kilofik. Tak, w ogóle nie wiem, czy ja sprawdzałem tutaj u góry te skrzynki. Tutaj też jest skrzynka u góry. O, właśnie, nie sprawdzałem. Dobra, no to tą iron możemy wywalić w sumie. Panie, panie, chodź pan. O, i kilofik. No i pięknie. W ogóle nie wiem, po co mi dwie siekierki w ekwipunku, ale dobra, możemy sobie jeszcze też wziąć ten ironowy mieczyk, to sobie to damy tak wtedy i będzie tak. No i mamy wszystko praktycznie, no mamy zaenchantowane rzeczy, ale jeszcze nie na perfekcyjne enchanty. Tutaj mamy tą naszą sakiewkę. Chciałbym jeszcze w dzisiejszym odcinku się przejść w tamtą stronę, żeby zobaczyć, co tam ciekawego się znajduje. To tak, kwestia jest jeszcze jedna, że musimy wziąć sobie łóżko, bo inaczej będzie ciężko, więc dajcie mi tu stąd jedno łóżko. Dziękuję. Pójdziemy sobie w tamtą stronę, zobaczyć, co tam ciekawego jest, bo szczerze interesuje mnie, naprawdę. Chcę wiedzieć, co jest na tamtych górach. W sensie, może być ciężko trochę tam iść, bo to jest jednak kawałek. Trzeba tutaj przejść przez te góry. A co tam jest? A, leżące kłody. Coś, co powinno być w Minecrafcie. I powiem tak jeszcze chwilę możemy sobie tutaj porozmawiać jeszcze tak a propos, że są tutaj nowe struktury. Poza tymi miastami villagerów to jest więcej tych nowych struktur i ja mam wrażenie, że też generator jest zmieniony, chociaż od 1.18 to już w sumie jest różnie z tym. Dobra, więc tak, pyk, pyk, pyk. Dobra, łódeczka i oczywiście łódka. W ogóle bardzo mi się podoba ten gravel tak na tych górach, że on jest po prostu, bo to jest takie realistyczne właśnie wszystko. O to mi chodziło i szczerze wam powiem, że spędziłem trochę czasu właśnie na szukaniu tych datapaków, aby to było właśnie jak najbardziej ten. I tu mamy właśnie pierwszą strukturę, do której bym nie chciał wchodzić, bo są tutaj strasznie mocne moby. O, widzicie, tutaj jest na przykład jeden pillager, no i to są mocne moby. Tutaj są mocne moby faktycznie i na tych górach może być tych struktur więcej. A w jednej, szczerze wam powiem, jakbyśmy dokładnie zlokalizowali skrzynki, to moglibyśmy zdobyć fajne książki. Jak testowałem, czy datapaki działają, bo tutaj są dwa datapaki i nie byłem pewien, czy będą one działać razem i testowałem, to właśnie ta struktura mi się wygenerowała zaraz przy spawnie i szczerze wam powiem, że są tam, no, Fajne rzeczy naprawdę, fajne rzeczy tam są. O, żelazo możemy wykopać w sumie. I idziemy spać. O, i to jest fajne, że jest poranek, no i musisz zjeść, bo jesteś głodny, no nie? Czyli to jest realistyczne takie, bo tak w sumie jest, że jak wstajesz rano, to w sumie jesteś głodny i z chęcią byś jadł całą lodówkę. <laughs> No, okej, są też emeraldy jakieś te. Tu nic na razie nie widzę, ale powiem wam tak, to co jest na górze to jeszcze wiecie, tam pikuś. To co jest pod ziemią, to już szczerze wam powiem, że no bez komentarza mogę zostawić, więc w następnym odcinku może się dość trochę dziać. No ale myślę, że sobie powinniśmy poradzić. Mamy jednak tego diamentowego seta, ale no to jest hardcore i tutaj moby biją jeszcze bardziej, aniżeli biłyby na zwykłym tam difficulty normal. O, tu jest w ogóle taka dolina jakby. Włączyłem większy render distance, więc mogą być troszkę lagi, ale chcę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Dobra, 40 chunków, może wytrzyma. Bo chcę zobaczyć, czy jest tu coś ciekawego w okolicy. Halo, halo. O, tam jest ta kolejna chatka, co tam widzieliśmy na dole. 120 FPS-ów. No nie jest źle, nie jest źle, ale trzeba zaraz te chunki <laughs> wyłączyć, bo tutaj ten może być ciężko. Dobra, i czy coś tu jest? Nie, nic tutaj nie ma, tam też nic nie ma, tam też nic nie ma. Jedynie co tam, to tą chatkę widzieliśmy. W tamtą stronę może coś być. Ale dobra, my sobie stąd na razie spadamy. Ja wam powiem, że się boję przez to, że to są datapaki. To się boję tymi łódkami jeździć, że coś się popsuje i potem będzie problem, bo sobie zdedamy. O, albo w sumie tego ja się po mnie spodziewam. Ja zdedam nawet chodząc. No chyba, że zrobimy campfire i rzucimy na niego loga. Ej, są tutaj beczki, bo tak. Jestem ryzykantem i chcę tu zobaczyć, coś tu jest, ale nic tu nie ma. Oj, tam jest właśnie tutaj pan wróg. Tutaj są ci. Nie. Ale nic tu nie ma, więc dobra, możemy sobie wrócić tam do nas. To sobie możemy tu postawić. I myślę, że możemy sobie skończyć odcinek. Jest mam 50 minut materiału ponad. Myślę, że jest git jak na jeden odcinek tak naprawdę i no tak, chciałbym tych miast znaleźć więcej ze względu na to, że możemy tu znaleźć bardzo ciekawe rzeczy. <laughs> No, a więc chciałbym tych miast znaleźć więcej, żebym mógł znaleźć więcej ciekawych rzeczy. No, wiem, że jakiegoś jump boosta dostałem, ale nie. Więc no, datapaki macie do pobrania w opisie, tak od razu jeszcze informuję. W sensie mówiłem też wcześniej, że no macie do pobrania w opisie datapaki, ale no jeszcze tak raz przypomnę, że właśnie datapaki są do pobrania w opisie i myślę, że aktualnie ta seryjka, no to będzie coś fajnego, bo mówię, siedziałem, szukałem datapaku i udało mi się znaleźć dwa takie naprawdę fajne datapaki. Jeden po screenach, no nie wyglądał najlepiej ten, ale mówię, że instaluję, stwierdziłem i no jest git, bo Mamy takie coś właśnie. No a tu sobie możemy te liście herbaty wziąć. To możemy w ogóle zasadzić i jak wyrośnie, możemy mieć więcej liści herbaty, a czy coś z tego możemy zrobić, tego nie jestem pewien. Ale dobra. Łódka challenge, udało się. <laughs> Myślałem, że się nie uda, ale się udało. I w następnym odcinku możemy się udać do kopalni. Chociaż myślę, że pójście do kopalni może być dość ryzykowne, tak szczerze wam powiem. Ale co, no bądźmy dobrej myśli, na pewno tak. Wiaderko i woda, wiaderko i woda, wiaderko i woda, bo to też jest potrzebne. Tutaj jest woda, ale to... A, mam pomysł. O, tu jest woda, no to idealnie. Mamy wiadro wody, więc myślę, że jest git. Jesteśmy przygotowani na następny odcinek, aby udać się do kopalni i pokopać trochę surowców. W ogóle tych książek to ja mam dużo, w ogóle można zrobić jakieś zestakowane książki, coś? Niestety nie. No. Więc co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Myślę, że było dość spoko. Zostawcie łapkę w górę i suba. Polecimy do 2000. Trzymajcie się serdecznie. Miłego dzionka wszystkim. Do następnych odcinków. Trzymajcie się serdecznie i do usłyszenia już wkrótce. Siemano!